I mean, there are times when Bitcoin can actually be an indicator of what to expect in the NASDAQ or just the risk-on trade.
Yeah, this is true. And correlations have been pretty high, too, recently with the NASDAQ 100 and Bitcoin.
Yeah.
And
Menadżer portfolio Fairlead Strategies Founder mówi CNBC w dniu wczorajszym, że jest wielkim zwolennikiem Bitcoina mieć w swoim portfolio. Justin, Spot ETF, Ethereum, aplikacja, aktualizacja Fidelity, VanEck, Franklin 21 Shares, Grayscale, BlackRock w dniu wczorajszym stworzona aplikacja uzupełniająca. Mówi się, że w przyszłym tygodniu, a może i w tym, zatwierdzenie ETF Ethereum. Kryptospekulacja Twitter X, zapraszam social media, wydarzenia dnia, m.in. konferencja w Belgii, Brukseli, ciąg dalszy, zaczynamy. To jest jednodniowa konferencja techniczna poświęcona rozwiązaniom Ethereum Layer 2 Scaling. Zapraszają deweloperów, założycieli i entuzjastów Web3. Jak piszą, uzyskaj wgląd w najnowsze aktualizacje, zapoznaj się z dogłębnymi studiami przypadków, omów przyszłe trendy w skalowaniu warstwy drugiej Ethereum. Linki zawarte pod materiałem, nie ma tutaj transmisji na żywo. Zaczynamy od giełd. W dniu wczorajszym S&P 500 z trudem osiąga rekordową wygraną przed zeznaniami Powella w dniu dzisiejszym. Powell złoży zeznania przed Senatem Izbą Reprezentantów w dniu dzisiejszym, a także jutrzejszym. Oczekuje się, że większa część jego zeznań będzie dotyczyła polityki pieniężnej. Słabsze od oczekiwań dane z ubiegłego tygodnia dotyczące rynku pracy rozbudziły nadzieję na ochłodzenie rynku pracy, co dało Fed największy impuls do obniżenia stóp procentowych. Wycenia się prawdopodobieństwo na 72% obniżki stóp procentowych we wrześniu. Wyniki za drugi kwartał rozpoczną się w tym tygodniu, m.in. dane najważniejszych banków JP Morgan, Wells Fargo, Citigroup. Co słychać w Azji? Wtorkowy poranek. Azjatyckie akcje rosną, Nikkei osiąga rekordowy poziom, Chiny pozostają w tyle z powodu obaw o handel ciąg dalszy. W Azji rynki regionalne czerpią pozytywne sygnały z indeksów Wall Street, siła akcji spółek technologicznych pomaga indeksom. Japońskie Nikkei osiąga rekordowy poziom dzięki wzrostom technologicznym, zakupom z zagranicy. Akcje technologiczne, zwłaszcza producentów chipów, są największym impulsem dla Nikkei, ponieważ śledzą wzrosty swoich amerykańskich odpowiedników na fali szumu wokół AI. Nastroje wobec Chin wciąż pozostają napięte po tym, jak Unia Europejska nałożyła wysokie cła na import chińskich pojazdów elektrycznych. Bitcoin ETF Flow Table. Zobaczmy wczorajsze dane i jakże wysokie. Napływ 294 miliony dolarów, skup między innymi IBIT, a nawet GBTC. Ja by dogłębnie zobaczyć obraz dnia wczorajszego poprzez wyprzedaż niemieckiego rządu. Wczorajszy napływ ETF stanowi najwyższy w ciągu ostatnich 21 dni. Tak, wczorajszy niemiecki rząd sprzedał największą w ostatnim czasie swoją liczbę BTC. Osiągnęli ponad 1 miliard dolarów, 900 milionów dolarów. Dla zainteresowanych tak oto można zobaczyć dogłębne analizy szczegółowe napływ ETF, a także sytuację niemieckiego rządu. A ten ma w swoim portfelu 27 tysięcy sztuk wciąż BTC i prawdopodobnie te zwroty na wallet znów z giełd nie są skupem, a niezrealizowaną ceną sprzedaży. Myślę, że update będzie w ciągu dnia, a także jutrzejszym Crypto Flesz. Między innymi sytuację opisuje Kai Jong-yu, znany z kryptoświata. Sprzedaż bitcoina przez rząd jest znikoma w porównaniu z ogólną płynnością, tak jaka panuje na rynku, a także udział w MTGOX BTC, która jeszcze nie została przekazana wierzycielom. Warto zobaczyć na Hong Kong Bitcoin ETF, tutaj aktualizacja danych w dniu wczorajszym, także napływ Z dwóch China AMC, a także Bosera HK i łącznie 113 bitcoinów. To nie są miliony dolarów, a suma w bitcoinach. Tak, tutaj mamy zestawienie miesięczne, dniowe z wolumenem i total assets to jest w milionach 223 miliony ponadto. Mapa likwidacji pozycji long short na dzień dzisiejszy, interwał górny 58 300, większa płynność. Funding rate, ten na pozytywny w wszystkich giełdach obecnie. Open interest, calls, puts, czy tutaj jest zmienność? Bez większych ruchów w ostatnich 24 godzinach. Przyszły tydzień, piątek, większe kontrakty. Bitcoin Open Interest połączone z wolumenem, poranek zapewne niewielki, a zobaczmy większy wolumen, jakże większy z rana, Open Interest na równowadze. Dane z Glassnode, zobaczmy wtorkowy poranek, czy mamy tutaj jakieś większe zmienności, nic z większych pozycji. Spójrzmy na sytuację górników, dane z dnia wczorajszego, ta wynosi 1579 na minus. Panel Komitetu Narodowego Republikanów przyjmuje projekt Platformy Partyjnej, zobowiązując się do obrony prawa do wydobywania bitcoina i ochrony własnej opieki, m.in. zawarty ten akt w punkcie 5, Bitcoin Mining. Analitycy wskazują, że termin składania wniosków o ETF na Solanie przypada na połowę marca przyszłego roku po złożeniu nowych dokumentów. Znany analityk Bloomberg Balchunas, którego uważam, że można popierać i śledzić oczywiście dwie strony gry, uważa, że wynik najprawdopodobniej zostanie rozstrzygnięty w zależności od tego, czy Trump zostanie wybrany na prezydenta w listopadzie. Wygląda na to, że Solana ETF-y będą miały ostateczny termin w połowie marca 25, ale do tego czasu najważniejsza data przypada w listopadzie. Jest to wpis z 9 lipca, oto ten dotyczący wyników wyborów. Słynna komputerowa gra, czy też PlayStation GTA 6, plotki, że będzie zawierać funkcję kryptowalut. Ta ma umożliwić płatności kryptowalutowe Bitcoin, Ethereum i USDT. Informacja nie jest potwierdzona. Gra wydana ma zostać w przyszłym roku. Oczywiście są to nie pierwszy raz informacje, plotki, gdzie pojawia się GTA w kryptowalutach. Podobne miejsce było w maju 23. Rockstar nie potwierdził jeszcze tych informacji. Ponadto piszą, że w poście znajduje się również fałszywy zwiastun GTA 6, który szybko rozprzestrzenia się w internecie. Przypomnienie, w dniu jutrzejszym jest głosowanie w Izbie Reprezentantów USA w sprawie odrzucenia weta Bidena w sprawie ustawy SAB 121 zaplanowana w dniu jutrzejszym. O tym pisaliśmy w poprzednim tygodniu. Jutro zatem update. Wczorajsza konferencja rozpoczęta w Brukseli, Ethereum CC7, tego to są pierwsze zdjęcia i też podsumowanie, lekkie, bo ta wciąż trwa. Jest także m.in. współzałożyciel Chainlink, Nazarow, omówił kolejny etap rozwoju DeFi, który jego zdaniem będzie napędzany przez zdecentralizowane sieci.
Putting NAV data on chain for a tokenized fund. So Fidelity International has a tokenized fund on production.
Dla chętnych ten link będzie zawarty pod materiałem, szeroki materiał. Ponadto Uniswap kładzie nacisk na współpracę, współpraca kluczowa dla badaczy, którzy chcą rozwijać swoje badania przestrzeń DeFi. Tego to m.in. to zdjęcie ze stoiska. A dyskusje pierwszego dnia ETHCC podkreśliły postęp w technologiach DeFi Web3. Liderzy przestrzeni Ethereum podkreślili znaczenie demokratyzacji dostępu, wzmocnienia pozycji jednostek, podkreślając, że przyszłość technologii leży w tych zasadach. Trudność wydobywania bitcoinu spada do najniższego poziomu od marca. Ta spada o ponad 5%.
Negatywnie odbija się to na górnikach, inwestorach rynku aktywów cyfrowych. Tego to m.in. ten wykres Bitcoin Difficulty przedstawia trudność wydobywania. Jest miarą tego, jak trudno wydobyć nowy blok Bitcoina. Dostosuje się mniej więcej co 2 tygodnie, zapewnić stały czas bloku. Ten ostatni spadek jest największy od marca. Ten jest także oczywiście powiązany z hash rate'em, mierzy moc obliczeniową wykorzystywaną przez sieć do rozwiązywania zagadek kryptograficznych, a wraz ze wzrostem hash rate wzrasta również trudność, tak, wymagana do wydobywania go przez górników, używania wydajniejszego, bardziej wydajnego sprzętu, aby utrzymać rentowność. I tak, ostatni spadek trudności może nieść ze sobą mieszane konsekwencje dla górników. Z pozytywnej strony obniżony poziom trudności oznacza, że górnicy mogą łatwiej rozwiązywać zagadki, potencjalnie zwiększając swoje szanse na wydobywanie nowych bloków i zdobycie nagród. Może to też tymczasowo poprawić rentowność, szczególnie w przypadku mniejszych operacji wydobywczych. Między innymi F2Pool, znany pool wydobywczy bitcoinów, wskazuje, że przy obecnym poziomie trudności, a także korelacji cenowej, jeśli cena utrzyma się powyżej 54 tysięcy dolarów, a koszt energii elektrycznej wyniosą około 0,07 USD za kilowatgodzinę. Tak pokazuje m.in. w tej metryce sprzęt i potencjalna efektywność danego sprzętu przy obecnej cenie BTC. Jeśli cena BTC spadnie poniżej tego progu, górnicy będą potrzebować bardziej wydajnych platform, aby utrzymać rentowność. Ta sytuacja podkreśla delikatną równowagę, jak górnicy muszą utrzymywać między wydajnością sprzętu, kosztami operacyjnymi i ceną rynkową BTC. Mimo ostatnich wahań, nastawienie na rynku do Bitcoina pozostaje optymistyczne. Ponadto, jak podaje CryptoQuant z analizy, ponad 50% długoterminowych zapasów Bitcoinów jest nieaktywnych, a to oznacza, że nie zanotowano żadnych ruchów ani zmian w stanach posiadania śledzonych w portfelach. Świadczy o tym silne długoterminowe przekonaniu posiadaczy, co sugeruje większą wiarę w przyszłą wartość BTC i potencjał wzrostu. Innym problemem, którym borykają się górnicy BTC, są ich kurczące skarbce. Górnicy trzymają mniej bitcoinów niż kiedykolwiek wcześniej. Na ten spadek wpływa wiele czynników: rosnące koszty wydobycia, zwiększona trudność, potrzeba ulepszeń technologicznych zmusza górników do sprzedaży część swoich zasobów BTC. Przyszłość wydobywania bitcoina prawdopodobnie będzie kształtowana przez postęp technologiczny, zmiany w dynamice rynku. W miarę dojrzewania rynku wpływ długoterminowych posiadaczy, wielorybów, górników prawdopodobnie będzie ewoluował, przyczyniając się do dalszego rozwoju tego prężnie rozwijającego się ekosystemu. Zrozumienie czynników wpływających na nastroje rynkowe, takich jak działania długoterminowych posiadaczy czy górników, jest niezbędne do podejmowania świadomych decyzji inwestycyjnych. Myślę, że w dzisiejszym Kryptobilans poruszymy temat ponadto właśnie te trudności wydobywania. Jak donosi CC Data, mimo pewnych niedawnych trudności dla Bitcoina, chodzi o cenę oczywiście, akcje spółek wydobywczych radzą sobie wyjątkowo dobrze od czasu halving i tak między innymi HUT i BITF otrzymają odpowiednio 86%, 34 zwrotów po halvingu w porównaniu z minus 32% w przypadku BTC, tak to ta grafika przedstawia. Opublikowali także obszerny raport, no to ten jest dostępny do ściągnięcia. Wiele statystycznych informacji, między innymi porównujący tak z market cap BTC, ETH, czy też Total 3 market cap. Bardzo wiele interesujących danych, czy też porównujące właśnie korelację BTC, czy istnieje, czy nie istnieje, z jakimi instrumentami. Obecna sytuacja Bitcoin ETF, także BlackRock, IBIT, tak, w porównaniu z Grayscale, GBTC, rezerwy, jaka jest teraz zmienność, wolumen spotowy w maju 23 po juni 24, globalne liquidity w giełdach scentralizowanych, linki zawarte pod materiałem dla zainteresowanych.
Oszuści wyłudzają 1,7 milionów dolarów, podając się za pracowników Coinbase. Jedna z ofiar została oszukana, udostępniła swój klucz prywatny. Oszuści skontaktowali się z ofiarą telefonicznie, podszywając się pod pracownika giełdy krypto Coinbase. Niedługo potem wysłali wiadomość e-mail, która wydawała się pochodzić od zespołu do spraw bezpieczeństwa Coinbase. Wiadomości oczywiście zawarli jako się David Brown, dodając, że odbiorca rozmawiał z oficjalnym przedstawicielem Coinbase. Aby zachować pozory wiarygodności, poinformowali ofiarę o swoich poprzednich transakcjach na platformie Coinbase. Następnie oszust stwierdził, że portfel ofiary łączy się bezpośrednio z blockchainem, co skutkowało nieautoryzowanymi transakcjami. Następnie wysłano kolejny e-mail pokazujący wychodzącą transakcję. I tak, aby rozwiązać ten problem, ofiara została przekierowana na stronę internetową, na którą kontrolę miał oszust. Według informacji ofiara wiedziała, że strona internetowa jest niebezpieczna, ale wpisała tylko część frazy kluczowej, nie przesyłając jej, mimo to z portfela ofiary wyprowadzono 1,7 miliona dolarów. Inwestorzy Bitcoina wyczekują jesieni, oto dlaczego między innymi oczywiście tutaj dwie strony płotu, czynniki, które mogą napędzić wzrost Bitcoina w najbliższym kwartale, czy też czwartym, między innymi miękkie lądowanie, początek cyklu cięć stóp procentowych przed amerykańską rezerwę federalną Fed, dalej korelacja krypto-makro powraca w miarę postępu działań obecnego rządu Niemiec, zwrotu środków z Mt. Gox, zwycięstwo Trumpa w listopadowych wyborach prezydenckich, czy też początek napływu ze środków FTX, a FTX ma wypłacić swoim wierzycielom około 14-16 miliardów dolarów w gotówce. Dzień dzisiejszy oscylator Moving Average Strong Sell, neutralna pozycja w oscylatorach, summary podsumowujące sell, jednotygodniowe przekazy neutralne wskazujące na buy, monthly neutralne strong buy. Bitcoin interwał dniowy 57 300, widzimy oscylatory, a także interwał tygodniowy. Dominacja Bitcoina wciąż spadająca, pozytywna potencjalnie dla altcoinów oczywiście, others dominacja wzrastająca dla altcoinów pozytywna, czy też total 3, utrzymujemy się w tym pułapie. Pozytywny aspekt, że dominacja USD oczywiście spada. Zobaczmy giełdę SP500, także QQQ, niesamowicie te rajdy technologiczne trzymają pozycję Nvidia, także odbija. Czy mamy zmienność na WIX-ie? Nie mamy. CoinGecko pozycję top 1000, zobaczmy największe wzrosty i spadki. Już tutaj memecoin oczywiście szaleją. Grupa Telegram, Kryptospekulacja Chat, wczorajszy temat cichszy w związku ze spadającą ceną oczywiście. Spoon dokłada Clore, DNX, LAI. Zobaczmy wyniki ankiety wczorajszego dnia. Twoja predykcja Bitcoin na najbliższy tydzień. Większość przewidywała spadki, chociaż równo spodziewam się stabilizacji. Kryptobilans, wczorajsze dane techniczne. Zapraszam na wpływ potencjalnej sprzedaży niemieckiego rządu na obecny właśnie wolumen, transfer. Jak nie wpływa to na płynność Bitcoina na rynku, owe kwoty. Czy mamy coś z rana? Fear and Greed 27, ok. Kryptospekulacja podgrupy, zapraszam także inne tematy, m.in. Qom, Solana, projekty krypto, czy słyszałeś o? Losujemy zwycięzcę dnia z komentarzy ze dnia wczorajszego. Na dziś wpisujemy.
Keep on dreaming. Farther, farther will you be around? When my wings they collapse.
Marek 778899 z komentarzem. Dołek, mam nadzieję, że jest już za nami, teraz już możemy iść do góry. Myślę, że też tego sytuacja ostatnich wydarzeń ma miejsce. Kryptospekulacja, dziękuję.